Cześć, jesteśmy Bujdy na Resorach.
Będziemy pokazywać klasyki i youngtimery.
Zadbane cacka na niedzielne przejażdżki i służące na co dzień gruzy.
Wychuchane kolekcje i zapuszczone pierdolniki.
Oglądajcie nas, jeżeli chcecie, bo jak nie chcecie, to nie. Ja, ciekawe, co tu stoi w tym garażu. Wow. Siemanko, tu znów Bujdy na Resorach i ponownie jesteśmy w gościnie u pana Piotra w Justynowie. Jak pamiętacie, wcześniej prezentowaliśmy jego Dodge'a Victory D pięć z trzydziestego siódmego roku, gdzieś tutaj albo tutaj będzie link do tamtego filmu. A dziś prezentujemy drugi z jego bardzo okazałych klasyków, Daimlera Consorta, rocznik pięćdziesiąty drugi. Ale żeby opowiedzieć jak należy historię tego modelu, to trzeba się cofnąć do roku trzydziestego siódmego, kiedy Daimler, wtedy jeszcze niezależna marka o historii sięgającej dziewiętnastego wieku, brytyjska, bo to ma coś wspólnego z niemieckim Daimlerem, ale o tym powiem za chwilę. W trzydziestym siódmym roku <clears throat> Daimler pokazał model New piętnaście z silnikiem o pojemności dwa i dwa dziesiątych litra, a nieco później, w trzydziestym ósmym bodajże roku albo w trzydziestym dziewiątym, pokazali większą odmianę tego samochodu z silnikiem dwu i pół litrowym. Prawdopodobnie gdyby postawić dużą część produkcji tych samochodów obok siebie, z tych, które oczywiście przetrwały do dziś, to nie jest wykluczone, że żadne dwa nie wyglądałyby tak samo albo bardzo by się różniły, bo to były jeszcze czasy, kiedy <clears throat> Daimler głównie produkował podwozia do zabudowy i później uznani brytyjscy specjaliści od karosowania podwozi, jak chociażby Hooper, budowali na tym nadwozia zgodnie ze specyfikacją konkretnego klienta. Ale po wojnie, kiedy wznowiono produkcję w dużej mierze opartą nadal na tych starych przedwojennych konstrukcjach, to jednak Daimler już przynajmniej częściowo z tego zewnętrznego karosażu zrezygnował i produkował takie bardziej już, już zestandaryzowane samochody, bardziej powtarzalne. Można się zastanawiać, dlaczego po wojnie nadal produkowano samochody, które jeszcze tak bardzo przypominały te modele przedwojenne. To nie jest tylko domena Daimlera z tamtych lat. Również te marki dużo bardziej pospolite i popularne, takie jak Austin czy brytyjski oddział Forda, również budowały samochody z takimi właśnie wybrzuszonymi, wystającymi poza obrys nadwozia błotnikami, z taką zwężającą się do przodu maską silnika, z reflektorami, które albo były tylko częściowo wpuszczone w błotniki, albo wręcz jeszcze wystające na, na szypułkach. To w dużej mierze wynikało z tego, że Wielka Brytania no nie tyle wyniszczona wojną, co wyniszczona gospodarczo. To nie był wtedy kraj tak zamożny jak dzisiaj i kiedy uruchamiano produkcję, to nie było za wiele środków na to, żeby budować nowe samochody zupełnie od podstaw, no ale że zapotrzebowanie było, no to powrócono do tego, co już było gotowe. Kiedy przestrajano znów produkcję na te tory cywilne po kilku latach produkowania pojazdów na potrzeby armii, no to po prostu szyto z tego, co było. I ten model o oznaczeniu fabrycznym D B osiemnaście od czterdziestego dziewiątego roku wychodził już na rynek pod nową nazwą modelu, znany właśnie jako Daimler Consort. Warto w tym miejscu powiedzieć, że nie wiem, czy konkretnie tym modelem, czy może większymi Daimlerami, ale w ogóle autami tej marki jeździli przedstawiciele brytyjskiej rodziny królewskiej. Było tak do roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego. Przez długie lata Daimler miał wyłączność na dostawy pojazdów dla dworu i to był niewątpliwie bardzo prestiżowy deal. No niestety skończyło się to dla Daimlera w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym, kiedy e, widocznie lepsze warunki zaproponował Rolls-Royce i od tego momentu to właśnie tamta e, nobliwa brytyjska marka stała się oficjalnym dostawcą e, samochodów dla rodziny królewskiej.
Partnerem tego odcinka jest Retricars kropka com, strona, na której można kupić, sprzedać albo po prostu pooglądać zabytkowe pojazdy, części i inne klasyczne perełki. Link macie w opisie, a teraz jedziemy dalej.
Widzieliście kiedyś samochód, który by miał wbudowany podnośnik? Ja nie mówię o jakimś tam lewarku, co jest w bagażniku, trzeba go wyjąć, podstawić pod próg. Nie, nie, to <laughs> nic z tych rzeczy. Daimler ma wbudowane trzy podnośniki. Jeden centralny z przodu i po jednym na każdą stronę z tyłu. Oczywiście to są czasy, kiedy do auta jeszcze w komplecie była korba rozruchowa, więc należy ją wyjąć spod maski, tam jest taki specjalny na nią zaczep, wpiąć w odpowiednie miejsce, polagować, polagować i samochód się pięknie unosi do góry. Tu już mamy go w pozycji uniesionej, koło jest gotowe do zmiany. A za chwilę sobie go opuścimy i będzie można normalnie jechać dalej. Także teraz to już wszystko oczywiście psu na budę, ale póki Nikt nie widział naszego filmu, no to było to idealne zabezpieczenie antykradzieżowe, bo kto by wpadł na to, że można w taki sposób samochód opuścić. Gdyby chcieć go zabezpieczyć, nie wiem, przed jakimś długim postojem, żeby nikt nieuprawniony go nim nie odjechał, to po prostu można go podnieść na wszystkich trzech, korbę zabrać i tyle by miał potencjalny złodziej radości, co by sobie na niego popatrzył. O, korba zdjęta i ju, można jechać. Takie cudo. Wspomniałem już o tym wcześniej, no to wróćmy na moment i zróbmy sobie taki szybki rys historyczny. Dlaczego ta marka nazywa się Daimler i co to ma wspólnego z tym niemieckim Daimlerem? Otóż produkcję, no najpierw powiedzmy, że pojazdów, automobili uruchomiono w roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym. Jakie dokładnie są tego okoliczności, trudno powiedzieć. Być może założyciele tej firmy chcieli jakby wystartować od razu pod marką, która już była kojarzona jako tako w raczkującym świecie samochodów. Tak czy owak zwrócono się do Gottlieba Daimlera osobiście oraz do jego firmy, która oczywiście również nosiła jego nazwisko, z zapytaniem o to, czy można by produkować na Wyspach Brytyjskich pojazdy właśnie pod marką Daimler. No i <laughs> jak łatwo się domyślić, Niemcy się na takie rozwiązanie zgodzili i w Wielkiej Brytanii powstawały zupełnie niezależnie od konstruktorów niemieckich pojazdy pod marką Daimler i to powstawały bardzo długo, bo tak naprawdę dopiero około dziesięciu lat temu, czyli około roku tysiąc, ha, około roku dwa tysiące piętnastego ostatnie Daimlery zniknęły z rynku, przy czym e, oczywiście trzeba pamiętać, że już od lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku marka Daimler była ściśle związana e, z marką Jaguar jako taka jej wytworniejsza odmiana. E, tak naprawdę nadwozia były wspólne, e, ewentualnie silniki były większe i mocniejsze e, i wyposażenie bardziej luksusowe, ale przez no, przynajmniej kilka ostatnich dekad swojego e, rynkowego istnienia Daimler funkcjonował już tylko jako taki lepsiejszy Jaguar. Natomiast Consort z naszego filmu jest jeszcze takim Daimlerem z krwi i kości. No i może wyglądać mało nowocześnie jak na swoje lata, bo oczywiście w Europie kontynentalnej w roku pięćdziesiątym drugim już powstawały samochody o dużo nowocześniejszej linii, ale musicie wiedzieć o tym, że na pokładzie tego auta są bardzo nietypowe nawet dziś rozwiązania technologiczne.
Mamy tutaj po pierwsze skrzynię biegów z preselekcją i po drugie zamiast konwencjonalnego sprzęgła sprzęgło mokre, ale ja to jestem mądrala, bo się naczytałem, a zapytajmy właściciela, na czym to wszystko polega i jak to działa.
To działa tak jak w tirach. Najpierw się planuje, na jaki bieg chce się włączyć, a potem się za, za, zatwierdza sprzęgłem po prostu. A mokre sprzęgło, no to trzeba nalać olej taki jak do silnika i, i działa tak jak w motocyklu.
Mhm. No właśnie, ja już miałem okazję poobserwować to trochę w czasie jazdy. Jest manetka za kierownicą, która wygląda trochę jak dźwignia wybieraka automatu w starym amerykańskim, albo nie takim starym, ale głównie w amerykańskich samochodach się takie rzeczy spotykało i spotyka. Tylko właśnie to w zasadzie nie jest automatyczna skrzynia, tylko mechaniczna, ale sprzęgło wciska się nie przed przesunięciem dźwigni, tylko właśnie po. Jedziemy sobie na przykład na dwójce, chcemy zmienić na trójkę, więc się najpierw tę manetkę przesuwa z dwójki na trójkę i w momencie, kiedy się chce tę trójkę włączyć, trzeba wtedy wcisnąć lewą nogą pedał.
To się głównie stosuje przy skrętach.
Mhm.
Jedziemy na czwórce, czyli na nadbiegu, szybko, zwalniamy i wcześniej sobie wkładamy na przykład dwójkę i przy, przy hamowaniu puszczamy sprzęgło i hamujemy jednocześnie i z dwójką już wjeżdżamy w zakręt.
Mhm. Czy to jakby jednocześnie pozwala zahamować silnikiem?
Oczywiście.
Mhm. No dobrze, a jak się w takim razie tym samochodem rusza?
Nie, no jedynkę normalnie się wkłada, chociaż można wcześniej już włożyć jedynkę i tylko zatwierdzić ją sprzęgłem i wtedy się rusza.
Aha. Może ktoś z Was wie, jeżeli tak, to możecie napisać nam w komentarzu, jaki był ostatni samochód osobowy z takim rozwiązaniem. Możecie napisać cokolwiek, bo nie mamy o tym zielonego pojęcia. Ale jak napiszecie źle, to na pewno zaraz znajdzie się ktoś, kto Was poprawi. Także bądźcie gotowi, bo na pewno wyrazi się o Was niepochlebnie.
A rozwiązanie jest super, to trzeba się nauczyć.
Mhm. Jego też Pan kupił w stanie do odbudowy?
Jego to kupiłem w stanie agonii w ogóle od handlarza z Lublina. W stanie agonalnym i powiedziałem, że jak wjedzie na lawetę sam, to go kupię.
Mhm.
No i wjechał.
Przynajmniej pod względem mechanicznym musiało z nim nie być aż tak źle.
Nie było aż tak źle, no ale tam po kilku e, dniach jeżdżenia Wróciłem do domu na czterech cylindrach, bo się okazało, że przedmuchało uszczelkę pod głowicą.
Mhm.
Rozebraliśmy głowicę i się okazało, że Anglik, który miał poprzednio ten samochód, włożył kartonową uszczelkę pod głowicę.
<laughs>
<laughs> Także jakiś mądrala musiał to robić.
A w Polsce samochód jest w ogóle od jak dawna, wie pan?
No to od prawie dwudziestu lat.
Mhm. W tym jak dawno w pana posiadaniu?
Już kurde nie pamiętam, no ale ponad piętnaście już.
Z tego co wiem, to pan się już tym autem nacieszył i auto jest gotowe, żeby przejść w ręce kolejnego właściciela.
Tak, chciałbym sprzedać, bo po prostu już nie mam siły na dwa.
Mhm. Także jeżeli ktoś z Was byłby zainteresowany takim samochodem, jeszcze wyposażonym w tak niecodzienne rozwiązanie, jeśli chodzi o skrzynię biegów i sprzęgło, to wystarczy skontaktować się z nami, a my przekażemy kontakt dalej.
No, chodzi jak rakieta, także.
Nadwozie było w jakim stanie?
Nadwozie było w stanie agonalnym, wszystko ponaprawiane jest dosyć dawno temu, no ale stoi w garażu cały czas, także chromy były wszystkie do, do, do zrobienia, to były robione w Zgierzu, także tapicerka była cała robiona.
Mhm.
No,
Trzeba go było gdzieś spawać, łatać.
tak, ale nie te główne rzeczy, tylko tam od spodu raczej go zeżarło. No i on ma drewnianą podłogę.
Aha. Trzeba było, trzeba było jeszcze korniki wygonić.
Ten, także no, no trochę, trochę był łatany. Sympatyczny lakiernik, ładny lakier położył ileś lat temu i ten samochód nie jest praktycznie myty wodą, tylko jest woskowany cały czas, odkurzany i woskowany.
Mhm. Stefan Jaracz lubi to. Wspominał pan, że tą y, piękną deskę rozdzielczą ktoś kiedyś opierdzielił wałkiem na czerwono.
A to Anglik musiał być.
Mhm.
Zrobiliśmy ją ładnie, także robił to stolarz z Justynowa.
Czyli co, wystarczyło tylko zaszlifować tę nieszczęsną czerwoną farbę?
No to tu robił już fachowiec, także on tam robił po swojemu. Ja się nie wtrącałem w rzeczy drewniane, bo się na tym kompletnie nie znam.
Mhm.
Zobaczcie zresztą, jakiej grubości jest ta deska rozdzielcza. Oczywiście to nie jest w całości lite drewno, ale tam jest...
To nie jest lite drewno, tam od dołu to jest sklejka i to taka gruba.
Tak, no właśnie, tam jest wielowarstwowa sklejka, ale na tym jest oczywiście fornir z autentycznego drewna.
I podłoga też jest ze sklejki wodoodpornej.
Hmm.
Także.
No tak, no ewidentnie widać po tym aucie jego przedwojenny rodowód. I tak dobrze, że nie jest cała rama z drewna, jak na przykład jeszcze bywało w Fordzie T, bo tak to by skrzypiał w czasie jazdy jak stara szafa. Wiem, bo, <laughs> wiem, bo przeczytałem sobie na kartce, która była w samochodzie, na pewno jest wystawiana za szybą podczas różnych zlotów i tego typu imprez, że ten samochód miał bardzo ciekawego, słynnego pasażera kiedyś na pokładzie.
A no tak, w czasie pobytu w Łodzi Snoop Dogg kręcił teledysk, także i ten samochód brał udział i przewiozłem Snoop Dogga też kawałek. No tylko nie wiem, czy on tam był w zupełnie dobrej formie wtedy, także.
<laughs> Snoop Dogg chyba rzadko jest w idealnej formie. <laughs> Ma słabość do różnych substancji rozweselających, więc y, mogło tak być.
Ale, ale, ale zdjęcia ze sobą nie pozwolił zrobić.
Także no, szkoda, szkoda, bo wie pan, opowieść opowieścią, a tak to gdyby można było pokazać na zdjęciu, że auto wiozło Snoop Dogga, to do tej ceny, którą pan sobie życzy, można by dopisać jeszcze zero.
Nie. No nie, bez, bez przesady. Nie. Ja nie wiedziałem, kto to jest w ogóle, dopiero syn mi powiedział. <laughs> Także kto to jest Snoop Dogg. A teraz to go w telewizorze oglądam, tam te dwa metry z hakiem.
Mhm. Także sami rozumiecie, Snoop Dogg może nie pamiętać, że tym samochodem jechał, ale jechał, więc jeżeli ma to dla was znaczenie, możecie wejść w posiadanie auta, które wiozło Snoop Dogga.
Nie,
Ten silnik to jest w ogóle taki element, który szczególnie zwrócił naszą uwagę, bo spotkaliśmy pana Piotra kilka tygodni przed nakręceniem tego filmu w Łodzi na ulicy Piotrkowskiej, bo tam wtedy, no powiedzmy, że był zlot samochodów klasycznych i zabytkowych. No oczywiście najpierw zwróciliśmy uwagę na tą nie, nietypową już dzisiaj bardzo bryłę. Od razu widać, że to jest e, zabytek. Natomiast tak od słowa do słowa, po chwili pan Piotr uruchomił dla nas silnik e, i zbieraliśmy szczeny z gleby, bo nie mogliśmy uwierzyć, że siedemdziesięcioparoletni silnik może tak aksamitnie pracować.
O mój Boże.
No nie, no proszę pana, jak przerobiony na elektryczny, to my nie chcemy. <laughs> Nie do wiary.
Ja pierdzielę.
nie do wiary, nie?
No.
Ale to wszyscy mówią, nie do wiary.
Ja pierdzielę. Panie, co tu się dzieje?
Daimler Consort z pięćdziesiątego drugiego roku jest interesującym samochodem sam w sobie, ale też przypomina o czasach, kiedy producenci aut byli bardziej niezależni od siebie i każdy z nich na własną rękę rozwijał własne, niepowtarzalne czasami rozwiązania techniczne. No a dzisiaj, cóż, postawicie koło siebie dziesięć samochodów i okaże się, że osiem z nich ma taki sam silnik i identyczne przełączniki we wnętrzu, bo osiem z tych dziesięciu będzie produkowanych prze-, przez ten sam koncern, tylko pod różnymi markami. No także nie dziwcie się, jak czasem ludzie mówią, że o, kiedyś to były czasy, a dzisiaj to już nie ma czasów. No, pod tym względem jest to niewątpliwie prawda. Dzięki, że obejrzeliście. E, prosimy, żebyście udostępniali nasze filmy, żeby rozchodziły się jak najszerzej. Subskrybujcie nasz kanał, żeby być na bieżąco z tym, co robimy. I zapraszamy na kolejny odcinek za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!